No i zobaczmy, jak to jest na basenie. Na starym basenie. A muszę tutaj uważać, bo tutaj jest strome zejście, można się poślizgnąć. O, złapiemy się wiązu, może nam pomoże. Hop, głęboki śnieg. Taki na liczenia zimowe. No raczej w tym głębokim śniegu to raczej się nie spodziewam, żebyśmy spotkali jakąś żabę albo jakąś ropuchę. Tutaj przypominam, dwudziestego trzeciego mieliśmy już pierwsze obserwacje. A ten zbiornik się szybko nagrzewa, bo jest płytki, ma dno betonowe, ale też w odwrotną stronę. Zresztą to zresztą widać, dużo śniegu jest. No i mamy taką breję. Nie wiem, jak jest ze skrzekiem. No już chyba są jakieś oczka. Jest jedna wielka breja. No, robię tu za lodołamacz. Widać zresztą.
Na początku tygodnia spróbujemy, a to właściwie już, ale gdzieś koło wtorku, w środę myślę, że to będzie, no trzeba będzie tutaj przyjść i zobaczyć, czy nie ma ropuch szarych, które, no uważam, akurat tu były, tylko że tak jak zielone, tylko że wydaje mi się, że to jeszcze nie był ten szczyt. Były też e, żaby moczarowe. Chciałbym zobaczyć, czy są jakieś efekty. Ja tu idę specjalnie środkiem, bo pakiety z krzeku one składają bliżej tego szuwaru. Wobec tego mm, myślę, że nic tutaj nie zrobię złego. No nic, trzeba będzie po prostu przyjść w ciągu o, tygodnia, kiedy to już będzie zupełnie inaczej. Mam nadzieję, że będzie jakiś, przyjdzie jakiś wyż i wtedy będzie słonecznie, może ciepło, albo w miarę ciepło. A najważniejsze, że oczywiście nie będzie komarów jeszcze, bo to nie ten czas, a za chwilę będą kwitły śliwy. Siódmy kwiecień to, tak jak u nas, to jest okres, kiedy zazwyczaj śliwy już mirabelki i czytarnina są wsypane kwieciem, a dzisiaj jest drugi, więc zostało nam pięć dni. E, dużo wody przybędzie, więc też te wszystkie rozlewiska albo niecki wodne się wypełnią. Myślę, że będzie ciekawie. Jak dopisze słońce, światło, no to wtedy będzie możliwość jeszcze spojrzenia przez obiektyw aparatu. No i mam nadzieję, że będzie, a jeszcze może końcówka tego śniegu. Także mam nadzieję, że uda się zrobić jakieś ładne fotografie w śniegu. Ze śniegiem, ze śniegiem. W roli głównej, albo jakiejś pobocznej przynajmniej. Ciężki jest ten śnieg. Gdyby to było na początku, w połowie maja, czasami się tak zdarza, no to wtedy też mokry śnieg. Duże opady, to wtedy drzewa liściaste też. A, tak samo jak tutaj te topole E, obrośnięte jemiołą. Ten ciężki śnieg po prostu pada, no i zaczyna pod ciężarem, obłamują się gałęzie. No, dla drzew liściastych w tej chwili nie jest to, bo one są ażurowe. Ma jest mała powierzchnia, na której śnieg się może zatrzymywać. No ale już w przypadku o, drzew iglastych, no to myślę, że będzie dużo w tej chwili takich obłamanych konarów gałęzi w lesie. Jak pójdziemy w teren, to pewnie zobaczymy skutki tych opadów teraz z pierwszego, drugiego kwietnia. Nie wiem, jak będzie trzeciego kwietnia czy czwartego kwietnia, no ale już wtedy zdaje się ma tych opadów nie być. No i powoli ten śnieg będzie, powoli, powoli będzie oddawał wodę, a nie tak jednorazowo jak zazwyczaj. Także póki co jest retencjonowany w tej warstwie przypowierzchniowej. Eee, gleba co prawda nie była bardzo zamarznięta, ale ku mojemu zdziwieniu, kopiąc na działce jeszcze tydzień temu, dokopywałem się. Co prawda były to podwyższone grządki, ale w środku miałem zmarzniętą glebę. Także była przemarznięta. A dziś jeszcze będzie podobno a, duży, duży przymrozek, a właściwie mróz do minus sześciu stopni. Przynajmniej tutaj dla tego pasa Polski Środkowej, w której leży Radom. Nie wiem jak w innych rejonach kraju. W jednych będzie pewnie mniej, w drugich więcej. No ale mróz będzie. No i zobaczymy, jak to wpłynie na zachowanie się tego śniegu. No i przede wszystkim na bezpieczeństwo na ulicach.